Grafen, cudowny wynalazek nowego porządku świata. Czy zastanawiałeś się kiedyś, czy myśli, które kłębią się w twojej głowie, należą w stu procentach do ciebie? Czy zastanawiałeś się kiedyś, czy sposób bycia i to, kim jesteś, jest w stu procentach przez ciebie kontrolowane, a nie przez kogoś, kto chce ci zaszkodzić i wpłynąć na określone zachowania? A co, gdybym ci powiedział, że istnieje zło tego świata, które chce mieć władzę nad wszystkimi ludźmi, wykorzystując najnowszą technologię, aby zdalnie wpływać na podświadomość i na określone zachowania? A co, gdybym ci powiedział, że istnieje plan zniewolenia wszystkich ludzi i jest on realizowany punkt po punkcie? Na pewno już sam zauważyłeś, że coś tu nie gra, że nie pasujesz do ideologii, która jest obecnie zaszczepiana w społeczeństwie, poprzez różnego rodzaju przekazy na platformach społecznościowych i w środkach masowego przekazu. Myślisz, że to przypadek, że w tak gwałtowny sposób są propagowane i wdrażane na całym świecie projekty, takie jak wyzuty z jakichkolwiek zasad moralnych, stojący w sprzeczności z normalnym pojmowaniem świata projekt L G B T lub teoria o ociepleniu klimatu, teoria o przeludnieniu Ziemi oraz cudowny preparat, który uratuje ludzkość przed wyginięciem. Jak ci się wydaje, dlaczego niektórzy ludzie doświadczyli głębszego zrozumienia, a inni z zawziętością szukają argumentów potwierdzających słuszność zaplanowanej zmiany starego porządku świata? Elity samozwańczego rządu światowego już od jakiegoś czasu nawet nie ukrywają, że poddali wszystkich ludzi eksperymentowi na globalną skalę i tutaj nie chodzi tylko o eksperymentalne śmiercionki, ale o to, w jakim celu posunęli się do tak drastycznych metod, jak wprowadzenie w podstępny sposób grafenu, czyli programowalnej nanotechnologii, do medycyny, do wody pitnej, do pożywienia oraz do atmosfery, tak aby nikt nie mógł uniknąć szatańskiego eksperymentu nowego porządku świata. Czy to oznacza, że wszyscy jesteśmy pod wpływem tej ciemnej materii? Na pewno natrafiłeś w sieci na teorie spiskowe, mówiące o tym, że grafen został celowo wprowadzony do środowiska żywych istot w celu manipulacji ich zachowaniem oraz przejęcia nad nimi całkowitej kontroli. Jeśli nie, to obejrzyj chociażby poniższy film animowany, który ukazuje w szokujący sposób, jak zmieniają się ludzie pod wpływem grafenu. A co jeżeli nie jest to tylko teoria spiskowa, a dobrze zaplanowana agenda, mająca doprowadzić w efekcie końcowym do depopulacji i kontroli pozostałej populacji ludzi, której ilość ma być kontrolowana przez władców nowego porządku? Przeglądając internet można natrafić na wiele wskazówek i jedną z nich jest informacja zawarta na olbrzymim granitowym obelisku na jednym z najwyższych wzgórz w powiecie Elbert w stanie Georgia. Tekst składający się z dziesięciu wskazań czy zasad jest umieszczony na obelisku w ośmiu różnych językach, jeden język na każdej stronie czterech pionowych, wielkich bloków. Zaczynając zgodnie z ruchem wskazówek zegara od północy, są to następujące języki: angielski, hiszpański, suahili, hindi, hebrajski, arabski, chiński i rosyjski. Oto, co czytamy. Pierwsze, utrzymajcie populację poniżej pięciuset milionów w trwałej równowadze z przyrodą. Drugie, kierujcie mądrze reprodukcją, wzmacniając sprawność i zróżnicowanie.
Trzecie, zjednoczcie ludzkość nowym, żywym językiem. Czwarte, panujcie nad swoją pasją, wiarą, tradycją i wszystkimi rzeczami ze spokojem rozumu. Piąte, chrońcie ludzi i narody uczciwymi prawami i sprawiedliwymi sądami. Szóste, pozwólcie rządzić się każdemu narodowi, rozwiązując zewnętrzne kłótnie w sądzie międzynarodowym. Siódme, unikajcie nieistotnych praw i bezużytecznych urzędników. Ósme, równoważcie prawa jednostki z obowiązkami wobec społeczeństwa. Dziewiąte, ceńcie prawdę, piękno i miłość, szukając harmonii z nieskończonością. Dziesiąte, nie bądźcie rakiem na ziemi, pozostawcie miejsce dla natury. Jak widzimy, przykazania te pociągają za sobą groźne perspektywy dla przyszłości człowieka. Obelisk ten potwierdza istnienie ukrytej grupy zdecydowanej na pierwsze, drastyczną redukcję populacji świata. Drugie, promowanie ekologii. Trzecie, ustanowienie rządu światowego. Czwarte, propagowanie nowej duchowości. W tym momencie zadasz na pewno pytanie, jak te złowrogie siły miałyby doprowadzić do eksterminacji dziewięciu dziesiątych ludzi żyjących na świecie. Przecież ludzie na pewno by się zbuntowali i nie dopuścili do tego. W pewnym sensie masz rację i część ludzi, którzy od samego początku tego projektu nie uwierzyli w narpandemii i nie dali się zwieść ratującemu życie eksperymentowi, próbuje ostrzec tych, którzy mają jeszcze problemy z dotarciem do prawdy. Nie jest to jednak takie proste, biorąc pod uwagę ilość populacji, która nosi pod skórą samoorganizujące się, programowalne nanostruktury, nie zdając sobie nawet z tego sprawy. Tak, to jest właśnie kluczem w zrozumieniu tego, jak przebiegnie depopulacja i dlaczego ludzie nie są w stanie przejrzeć na oczy. Problemem jest grafen, dzięki któremu dobrali się do naszych mózgów, wspaniały wynalazek, który daje możliwość wpływania na konkretne zachowania ludzi i nie tylko. Wyobraź sobie na przykład sytuację, że jesteś niebezpieczny dla organizatorów tego projektu, bo regularnie odtruwasz swój organizm z grafenu i przez to nie mają stuprocentowej kontroli nad tobą. Wyobraź sobie, że należysz do tej drugiej strony, która zrozumiała, jakie niebezpieczeństwo związane jest z tym globalnym eksperymentem i próbujesz z tym walczyć, ale całkowicie przypadkowo ktoś uwierzył, że to ty właśnie jesteś zagrożeniem, ktoś, kto dostał być może konkretne zadanie do wykonania, nawet o tym nie wiedząc, na przykład mężczyzna w podeszłym wieku, który wyciąga pistolet i trafia cię czterema kulami z zamiarem zabicia. Brzmi znajomo? Albo wyobraź sobie, że spacerujesz w parku i nagle podbiega do ciebie zwierzę i bez powodu cię atakuje z zamiarem odebrania ci życia. Tak, to mógłby być jednorazowy przypadek, a co jeżeli takich przypadków będzie z dnia na dzień przybywało, czy dalej będzie to wyglądało na przypadek? Nie, to na pewno bardzo groźny wirus, który spowodował u wszelkich organizmów dziwne, agresywne zachowanie i trzeba ogłosić pandemię, aby uratować świat. Naprawdę? Jesteś w stanie w to uwierzyć? Czy nie jesteś w stanie połączyć ze sobą wszystkich kropek?
A co jeżeli wychowujesz swoje dziecko w zgodzie z duchem chrześcijańskim i wpajasz mu wszelkie zasady moralne, a ono wstaje rano i ci oświadcza, że chce zmienić płeć, a rząd chce odebrać ci prawa rodzicielskie za twój sprzeciw? A co jeżeli, aby uratować planetę, zostaniesz zmuszony do jedzenia nafaszerowanych chityną owadów i do wyeliminowania z twojego jadłospisu mięsa przepełnionego różnymi witaminami i aminokwasami, których człowiek potrzebuje, aby żyć w zdrowiu? Nie wygląda to wszystko podejrzanie? Jeżeli twoim zdaniem jest to naturalna kolej rzeczy, aby uratować planetę od dwutlenku węgla, który jest nośnikiem wszelkiego życia na Ziemi, to prawdopodobnie stoisz po niewłaściwej stronie. A jeżeli któregoś dnia pójdziesz do sklepu w obrębie strefy twojego piętnastominutowego miasta, a ludzie w sklepie podświadomie uznają cię za wroga, bo nie jesteś grafeniarzem tak jak oni, i za twoimi plecami będą knuli jak ci zaszkodzić, patrząc na ciebie dziwnym, złowrogim wzrokiem, pokazując na ciebie palcami, to czy przyjmiesz wtedy znamię? Czy raczej utwierdzi cię to w przekonaniu, że stoisz po stronie prawdy, która jest reprezentantem światła? Są to pytania, na które każdy człowiek musi odpowiedzieć sam, mając gdzieś z tyłu głowy to, że może faktycznie jest to prawda.